Cześć, witam serdecznie, tutaj Szymon Majewski. Nie jestem może teraz bardzo blisko T V N-u, ale dosyć blisko. No teraz mam jakieś czterysta metrów tutaj przez las. No, znam pewne osoby, które znają pewne osoby, które są blisko Wstajesz i wiesz, T V N dwadzieścia cztery. Jest teraz bardzo poważna sytuacja, zapętlenie. Sprawa się oparła aż o kancelarię prawniczą, mianowicie Jarek Kuźniar chce oddać głosy, które otrzymał na telekamerę. Ponoć nie używał ich za bardzo, nie nosił, nie zaglądał, natomiast chce oddać. Problem jest taki, że tych głosów jest bardzo dużo i teraz telekamera nie chce przyjąć tych głosów, bo uważa, że to są jego głosy. On tych głosów nie chce, ponieważ on dostał jakby telekamerę już i po co mu te głosy? Przecież to tylko koszty, prawda? No i chce oddać. Kończę.